Ale ja szczur, oddaj diamenty. Najpierw ją puść. Niczego mu nie dawaj, bo nas zabije. Zacznę od ciebie. Poczekaj. Doskonale. Teraz ją puść. Nic z tego. Widzę, że bardzo się kochacie, więc oddam Ci przysługę. Co? Zabiję i pochowam Was razem. Kiepski pomysł. Zabij go. Myślałem, że znowu mnie aresztują, ale policjant poprosił jedynie o numer telefonu. Jestem wolny. Wszystko dobrze się skończyło. Córka, wyciągnij szampana. Trzeba to uczcić. Spasuj, zostaniesz alkoholiczką. Przestań. Za wcześnie na świętowanie. Zostały jeszcze pewne sprawy. Jakie? Musicie wrócić do Konstancy. Nie chcę. Nie robimy tego. Nie mam wyboru. Pójdziemy do Teresy. Cierpliwości. Obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby do Was wrócić. Uściskaj mnie. Jak dobrze cię widzieć? Esperanza Muñoz, osobista asystentka Martina. Przestańcie, co nasz gość sobie pomyśli. Usiądźmy to pana Mendola z giełdy. Jakiś kłopot? Nawet poważny. Co się stało? Ktoś podrobił twój podpis i sprzedał twoje udziały. Kto? Akcjonariuszy to nie obchodzi. Musieliśmy oskarżyć pana o oszustwo. Twoje mienie zostało skonfiskowane, a konta zamrożone. Nic nie rozumiem. Jestem bankrutem. Wszystko mi zabrali. Wylądowałem na ulicy. Jak to na ulicy? Straciłem wszystko, co miałem. Zostałem z niczym. Jesteś bankrutem. Ostrzegam, swoimi działaniami podważyłeś zaufanie, jakie pokładali w tobie udziałowcy. Nigdy nie zleciłem tej operacji. Mamy dowody. Jakie? Znajdź sobie dobrych prawników. Mam najlepszych. Twoja sytuacja jest naprawdę skomplikowana. spokojnie. Co jest, za kogo się uważasz? Odprowadzę Pana. Znam drogę Wynocha. Kesada. I jeszcze o mnie usłyszysz. Prędzej ty o mnie. To straszne. Jest źle, prawda? Oskarżają cię o sprzedaż akcji po bardzo wysokiej cenie. Ich wartość natychmiast spadła o połowę. Udziałowcy są wściekli. Nie powinni bezpodstawnie mnie oskarżać. Niczego nie zleciłem. Mój podpis został sfałszowany. Zajmij się tym. I już to zrobiłem. Twój broker nagrywa wszystkie rozmowy. To ty zlecałeś sprzedaż. Rozpoznałem Twój głos. To koniec. Kapucino z pianką, tak jak lubisz. Nie, dziękuję. Mnie też nie chcesz? Nie mogę patrzeć, jak cierpisz. Wszystko straciłem. Jeśli już, to tylko pieniądze, które przychodzą i odchodzą. Ale wciąż masz dzieci i mnie. Chciałem zapewnić im przyszłość. Mój dziadek założył tę firmę. Później prowadził ją mój ojciec, a ja. Wyjdziesz z tego, jesteś silny. Pomogę ci. Ktoś próbuje mnie zniszczyć. Nie wiem co robić. Możesz liczyć na wszystkich, którzy cię kochają. Ja cię nie opuszczę. Zawsze, kiedy dzieje się coś złego, jesteś przy mnie Sprawiasz, że odzyskuję wiarę w siebie Kocham cię Rosa, co się stało? Już jadę Konstansa oszalała. Idę z tobą. Sam się tym zajmę. Nie ma nawet pieniędzy na. Co robisz? Chce się podrapać. Rozpraszasz mnie. Został bez grosza. Nie pieniądze są teraz najważniejsze. Jest naprawdę załamany. Dobrze, że nie jest już z mumią. Dziwna sprawa. Za każdym razem, kiedy zaczynamy wychodzić z dołka, następuje katastrofa. Będziesz z nim. Nie martw się. Pytanie, jak Pokemon to zniesie Musi zrozumieć Dzień dobry Nie zadzwoniłeś wczoraj Zrobiło się bardzo późno Nie spałam całą noc Ale nieważne Jak poszło z Mumią? Nie najlepiej Alfredo, już możesz. Do ciebie. Telegram. Tylko tego brakowało. Decyzja sądu. Masz się trzymać z dala od Konstancy i dzieci, chyba że ona zdecyduje inaczej. Co jeszcze? Stanowisz zagrożenie. Ona niczego nie rozumie. Wszystko w swoim czasie. Teraz zajmijmy się firmą. Gratuluję. Dokąd idziecie? Dowiesz się po drodze. Chodź. Co tu robisz? Kesada pokazał, jaki jest naprawdę. To złodziej. A monita jest szmatą. Oddaj ludziom pieniądze. Tylko nie monita. Co możemy na to poradzić? Co stanie się z tym światem? Boli? Musisz nauczyć się zadawać ciosy, rozłożyć siłę i częściowo zrobić to przed ramieniem. Jeśli chcesz zostać moim mężem, będę musiała cię tego nauczyć. Zawsze boli, bo nie robisz tego prawidłowo. Uderzaj całą pięścią, jak uczył lobo. Co? Tylko tego brakowało, żebyś zostawiła mnie dla niego. Przestań. Coś was łączyło. Jesteś miłością mojego życia. Próbuj go pozwać. Kryminalista. Co się dzieje? Adwokat Rolando chce cię oskarżyć o napad. Teraz najmniej się tym przejmuję. Poradzimy sobie sami. Co z udziałowcami? Powinni już tu być. Chyba mnie wystawili. Tylko tego brakowało. Są. Kesada. Czekamy na wyjaśnienia. I jesteś złodziejem. Oszust! Co takiego? Spokojnie. Pan Kesada odpowie na wszystkie pytania. Z całym szacunkiem. Nie podskakujcie, bo w zęby. Z całym szacunkiem. Nie mam wyboru. Muszę zażądać audytu firmy. Powinien się pan wstydzić i iść do więzienia. Poczekajmy w holu, aż się uspokoją. Nie. Przyszedłem powiedzieć prawdę. Rozumiem waszą złość, ale zapewniam zostaliście oszukani nie z mojej winy. Ta firma należała wcześniej do mojego ojca i dziadka. Później ja pracowałem na jej sukces. Odkąd jestem jej prezesem, zyski wzrosły pięciokrotnie. Mam na to dowody. Czy w takiej sytuacji sprzedaż akcji miałaby sens? Sądzicie, że pozwoliłbym obcym ludziom przejąć grupę Kesada? Miałbym zniszczyć efekty pracy kilku pokoleń mojej rodziny? Macie mnie za potwora? ją? Nie rób sobie nadziei. Trochę to potrwa. Kim jest facet, który rozmawia przez telefon? Pracuję dla człowieka, który skupuje akcje z rynku. Kryminalista. Dobre określenie. Dokąd to? Za nim. Dowiem się, dla kogo pracuję. Wy mnie. Jeśli chcecie, żebym odszedł, tak zrobię. Ale zastanówcie się, kogo chcecie zwolnić. Jestem Martin Quesada. Zostaw nas. To ty za tym stoisz? Doprowadziłeś Martina do ruiny. O czym mówisz? Kupuję taniej i sprzedaję drożej. To interesy. Żerujesz na nieszczęściu innych. Złe interesy to te, na których się nie zarobiło. Po co ci firma Martina? Masz swoją. Dla ciebie firma Kesady ma masz Martina. Martina, jego ojca i dziadka. Nie wspomnę o reszcie pracowników. Firma to firma. Należy do właściciela. Człowieka, którego na nią stać. I Jak mnie. To tylko pieniądze. Traktujesz to jak zabawę? Tu chodzi o życie Martina. W interesach obowiązuje prawo dżungli. Postanowiłeś zostać groźnym lwem. W tym świecie nie ma sentymentów. Przykro mi tylko dlatego, że coś cię łączy z kesadą. Nie chciałbym cię zranić. Jeszcze kilka dni temu nie wiedziałeś o moim istnieniu. Ale teraz jesteś dla mnie martwy. Nie ma mnie. Co tu robisz? Jechałem do Alfredo, ale postanowiłem do ciebie zajrzeć. Też chciałam Cię zobaczyć. Jak spotkanie? Koszmar. Na dodatek Jose właśnie wyjeżdża. Czemu życie tak bardzo daje mi w kości? Nie zrobiłeś nic złego. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Zawsze będę przy Tobie. Razem przez to przejdziemy. Smutno mi. Mam złamane serce. Dostaniesz tyle buziaków, że zaraz będzie ci raźniej.

Jak śmiesz wchodzić bez pukania? Co robicie? Nic. Czego chcesz? Co szef tu robi? Przyszedłem do niej. Chce mi opowiedzieć o swoich problemach. Chyba łatwiej było zadzwonić. Nie twoja sprawa. Co to za przesłuchanie? Chciałem. Dać ci coś, co kupiłem. Pasuje do twojej piżamy. Kupiłem specjalnie dla ciebie. Śliczny. Możesz go wymienić. Mam gwarancję. Bardzo mi się podoba. Szefie, podoba się? Nie chodzi. Trzeba nakręcić. Chyba się nie da. Trudna sprawa. Kupiłem go od złodzieja. Wymienisz go, skoro masz gwarancję? Nie wiem, czy mi się uda. Ten facet handluje na ulicy, ale spróbuję. Wychodzę. A szef? Za chwilę. Odprowadzę go. Kike wie o nas. Może. Ale udaje głupiego. Chyba nie chce się z tym pogodzić. I bez tego mamy wystarczająco dużo problemów. Nie chcę kolejnych. To ja mam problemy. Nie powinnaś się tym przejmować. Twoje chłopoty są moimi. Muszę ci coś wyznać. Ktoś mi bliski stoi za skupem akcji na giełdzie to Podczas spotkania wyszłam za pewnym facetem. Wiem, kto to jest. Pracuje dla mojego ojca. To on skupuje akcje i nie obchodzi go, że firma należy do ciebie. Niczym się nie przejmuje. Nawet własną córką. Robi interesy jak na biznesmena przestało. Ja jestem inny. Dla niego to pole bitwy. Oszalał albo jest skończonym draniem. Nie osądza go. Nigdy więcej nie chcę go widzieć. Co tu robisz? Nie wyjechałem. Tam jest zaostry klimat. Konstansa zmieniła zdanie. Chodź. I jeszcze nie wszystko stracone. Hola. Gdzie ty się podziewasz? Konstansa pyta, gdzie jestem? Powiedz, że ze mną. Z Martinem. Chciałem mu powiedzieć, że zostaję. Jesteście w Częszówce? Podejrzewa, że jesteśmy w Częszówce. Powiedz, że u Alfreda. Łamiesz jak znud. Jesteśmy u Alfreda. Daj mi Martina. Chcę z Tobą mówić. Idę spać. Jutro do pracy. Zajmij się Jose. A jeśli mówi się nudzi, to niech się powiesi. Dzień dobry i do widzenia. Poczekaj. O co chodzi? Co Ty wyprawiasz? To znaczy? Z kike. Nic. Wczoraj wieczorem był u ciebie w Londynie. Nie drażnij mnie. Odkąd jest w separacji, wciąż tu przesiaduje. To nie twoja sprawa. Mylisz się. Mój syn cierpi. Jeśli was przy łapie, wpadnie w szał. Znam go, to może się źle skończyć. Nie chcę, żeby zamknęli go w psychiatryku. Nie przesadzaj. Może ona nie ma z tym nic wspólnego, ale. Tylko się nie złość. Akcje firmy skupuje ojciec Monity. Wiem. Kamień spadł mi z serca. Nie bądź taka zimna. Mów do mnie skarbie. Usiądź mi na kolanach. Nigdy nie będziesz moim skarbem, więc przynajmniej kotkiem. Nazywaj mnie jak chcesz. Zostaw mnie, bo oberwiesz. Jestem Martin Casada. Wyprowadzić Nie chcę go więcej widzieć w mojej firmie Twojej Zakładali ją mój ojciec i dziadek Niech złożą skargę Niszczysz jego firmę Przeciwnie Ulepszam Uribe, rozdisz się z tą panią Daruj sobie Nie zwalniaj jej, błagam Wzruszająca scena. Zaraz się rozpłaczę. Utoniesz we łzach, kiedy będziesz musiał zapłacić za swoje wybryki. Śmie zadzielać z kesadą. Nie załamą się. To straszne. Grupo perez Garmendia? Dasz wiarę? Możemy go pokonać, ale musimy opracować dobry plan. Nie chcecie widzieć. Zawsze cię broniłem, a ty odwróciłeś się do mnie plecami. Czemu mnie atakujesz? Ciesz się, że cię nie zabiłam. Twój dziadek zakładał tę firmę. Tymczasem zmieniono nawet jej nazwę. To nie moja wina. Nie przychodź więcej do mnie. Jeśli gdzieś cię spotkam, zapomnę, że jesteś moim kuzynem i zabijecie. cię. Odejdź.

Niech się szef nie boi i nie jestem taki wstępny. Monita wyszła. Myślałem, że wróciła. Nie. A teraz tak z ręką na sercu. Proszę powiedzieć, nie będę się wściekał. Chcę tylko znać prawdę. O co chodzi? Odnalazłem tego faceta, ale żaden z jego zegarków nie chodzi. Mogę jego dać, mimo że jest zepsuty? Monita i tak będzie zachwycona. Na pewno. Na razie. Jeszcze jedno. Możemy przejść na ty? Dużo ze sobą rozmawiacie. Mogę szefa prosić o przysługę? Mogę dać jedną manito. W jakiej sprawie? Chcę ją odzyskać. I żeby nie była już na mnie zła. Spotyka się z innym? Odkurzę swoją piwę łańcuchową. To nie takie proste. Nieważne. Zobaczę, co da się zrobić. Mogę liczyć na pomoc? Me va a ayudar un poquito con esto, Hola. reloj, vete tu camino, porque voy en lo que sé. Ella se irá para siempre, cuando amanezca otra vez, relájate en tu camino, porque mi vida se apaga. Ella es la estrella que alumbra mi ser. Nie mogłem znaleźć działającego budzika Nie szkodzi Podoba ci się prezent? A jak serenada? Zwaliła mnie z nóg Podtrzymaj szefie